Siemaneczko.
Hello.
Słuchajcie, stawy w Izydorach, łowisko P Z W, okręg Siedlecki. Dzisiaj uderzyliśmy sobie tutaj, wyrwałem Bogdana, bo jest weekend, miał czas. Na szybko tylko ten wstępik tak będzie. Będziemy łowili. Na co będziesz łowił?
Na wędkę.
No ale weź tak, tak chociaż troszkę tu przybliż.
Nie no, <clears throat> jedna na metodę, jedna na spławiczek.
U mnie to samo.
I zobaczymy, co będzie.
Pelecik do koszyka, pelet na pół, pół na pół z zanętą, ale rakła dwa milimetry, już tu Bogdan sobie miesza. Zanętę to jakiś tam szajs. Zanęta nam chodzi tylko, żeby tu pyliło troszeczkę. Jesteśmy na drugim stawie, albo pierwszym. Tu są dwa stawy. Jeden jest P Z W. Yy, kurwa, wróć. Nie było tego. Tu są dwa stawy. Jeden jest no kill, drugi można zabierać rybę. No i my oczywiście siedzimy na stawie no kill. Pierwszy raz tu jesteśmy, nigdy tu nie łowiliśmy. Tam dalej widzicie, siedzi mój teściu. Też jest pierwszy raz na tym stawie, bo łowił do tej pory na tym, co można zabierać rybę, bo teściu lubi rybkę, my nie. I chcieliśmy sobie tu zobaczyć na tym no kill. Tutaj płynie z tyłu za nami jeszcze Świder. O tam płynie Świder, rzeka. Tam już chyba trzeba mieć na Świdrze, to trzeba mieć mazowieckie. To akurat, które my mamy. Rozwijamy się, za kawałek pokażę co i jak tu się. Zanęciłem, już tu mam napinki i już pierwsze bąble pod spławikiem widziałem. Bogdan mówi, to zanęta pracuje, nie napalaj się, od razu mnie na ziemię sprowadził. Ale też słuchajcie, mega płytko jest tu z tej strony. Jest, nie wiem, z sześćdziesiąt, może osiemdziesiąt centymetrów, tu gdzie spławiki mamy. Więc niby na wiosnę fajnie, ale jest wiosna z ochłodzeniem, bo dzisiaj jest jeden z zimniejszych dni. Zobaczcie, cały czas bąbluje coś pod spławikiem. Sypnąłem sobie trochę kukurydzy, takiej co ugotowałem wczoraj, to też wam za kawałek pokażę. Parę kulek zanęty tej samej, co będzie szła do metody. No i widzę pod spławikiem pierwsze bąble cały czas tam się pokazują. Co zakładasz?
Nie wiem. Yy...
Pomar, ale dobry wybór.
Czemu?
Bo, bo to ostatnio w, w tym, w Starogrodzie najlepiej mi się sprawdzał ten.
Tak?
Tak, pomarańczowy.
Ten mi się najlepiej, co prawda na wszystkie brały, ale na te także, wiesz, nie czekało się zbyt długo. Oj, to jest ta kukurydza, co sobie przygotowałem. Głównie ona jest do nęcenia, no ale na włos też da się założyć. Wczoraj sobie gotowałem, wyszło mi, nie wiem, dziesięć albo piętnaście takich paczek. Nie liczyłem tak naprawdę, no ale nie, może około piętnastu wyszło. I głównie ja ją chciałem do podnęcenia, bo konserwową teraz drogo wychodzi, więc ta powinna być dobra. Jest ona tutaj, ma sporo dodatku cukru. Miało to służyć jako na taki, za taki naturalny konserwant, żeby ona się nie psuła tak szybko. Zapakowana próżniowo, ta już otwarta, ale pakowana próżniowo, plus jeszcze każda ma aromat. Ta akurat jest migdałowa. Miałem w domu aromat migdałowy, rumowy, <laughs> więc mam migdałowe i rumowe te kukurydze. Nie jest to, słuchajcie, jakaś duża woda, więc tak naprawdę my jesteśmy...
Co to jest?
To jest to, co w czym jest tam wszystko namoczone. Pływa, bo to mi pękło, więc wszystkie te dumbbellsy są w tym namoczone. Więc słuchajcie, tak naprawdę my, będąc tu teraz we trzech na dwie wędki, jesteśmy w stanie sobie we trzech po dwie wędki, po dwie wędki. Jesteśmy w stanie obłowić sobie tutaj cały ten zbiornik. Każdy z nas łowi bardzo podobnie, bo mamy po jednej wędce na spławik, po jednej wędce na metodę. Bogdan założył tego dumbbellsa, teściu chyba łapie na kukurydzę. Ja też założę sobie na razie kukurydzę na pierwszy rzut. Konserwową. W ogóle chcę, żeby zobaczyć, czy tu co, cokolwiek. Pierwszy raz tu jesteśmy. Woda ta znajduje się normalnie w rejestrze Okręgu Siedleckiego. W karcie macie. Obowiązują tu haczyki bezzadziorowe. Nie wolno oczywiście przetrzymywać ryb. Widzisz tam, jak poszło coś? Tam, gdzie ty rzuciłeś, tak?
No ja kawałek. No gdzieś tam mniej więcej, no. Mniej więcej tam gdzie rzuciłem.
A chyba, że to od koszyka jest. O, jest branie na spławik. Oho, jest pierwsza ryba. Więc jest dobrze. Słuchajcie, są tu ryby. Co mamy? Leszcza. <laughs> Jest pierwszy leszcz.
To jest leszcz?
A co to jest? O!
To, to chyba jest y, mi, mikroleszcz.
Leszcz.
Mi, mikro. Mi, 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 mikro.
S- są tu ryby. Są tu ryby. Słuchajcie, jest dobrze.
Z dna łapiesz?
Z dna. A co? Ty nie?
Nie, no nic, nie, no pytam się.
Na razie z dna. Dobra, słuchajcie, co bo ja tutaj uzbrajam. A, już mam kukurydzę, więc teraz idzie w ruch koszyk. Dobra, już wiemy, że ryby tutaj są. A, mówiłem o tym. Nie wolno tu łowić w nocy. Chyba teraz na,
Dlaczego to wiadomo?
na większości wód no kill nie można łowić w nocy. Myślę, że to nie chodzi o to, że dużo brań jest w nocy, tylko dużo wyjazdów może być w nocy. Będę łowił bez klipsa, będę...
Jest, jest ten, y, dużo ludzi <laughs> zainteresowanych y, rybą.
Tak. Będę chciał sobie, słuchajcie, pomacać. Tu trochę, trochę tu, trochę tu. I zobaczyć, czy w ogóle gdziekolwiek coś się będzie przekładało tu. O, muszę tam te wyciąć gałęzie. Nie gałęzie, tylko trawę sięgnąć. Jest pierwsza ryba i u sąsiada. Co to?
Płotka,
Płoć.
płoteczka.
Oj, oj, oj. Ciekawie się tu zapowiada. No nie? Jeszcze biegłem do niego, do kamery i stanąłem, wylałem sobie na buty wodę z pojemnika. Przechylił się, buta sobie zalałem. A i tak przyszliśmy, to trawa tu mokra była. Gratuluję! Karaś?
Kurwy, te kurwy są tu.
Sumik! O, ale jaki? <laughs> Podanie. Musisz go ubić, wiesz o tym.
Mm.
Tego nie wolno wpuszczać. No, wyrzucić w krzaki.
Tak. I weź go wypnij teraz.
No, wypniesz, co nie? Masz szczypce?
Nie mam.
Teraz mam na kukurydzę. I miałem przed chwilą jedno branie ładne, ale słuchajcie, skoro już wiemy, że są tutaj te mędy karłowate, no to wiadomo, że na kukurydzę one też bardzo dobrze biorą.
Więc już nie ma co się podpalać, że na kukurydzę to mogło być coś lepszego. <laughs> Bo, bo mógł być to pan byczek. Jest pierwsza ryba na metodę. Słuchajcie. O.
No, czekaj, bo większa, większa ryba chyba na kij. Większa, wie, wie, większe coś? Co?
A.
Tak? Czekaj, bo muszę to dobre. Dobra, później zadzwonię.
Jest ryba.
Nara.
Jest ryba. O.
O kurwa.
Jest.
Jaki rekin.
Makrela. Nie, leś. O. Jest. Jest już konkretnie. Czyli są tu, Boguś, ryby, zobacz.
No, leszczyk jest tak.
Leszczyk to jest porządna łopata. <laughs> Oj. Na kukurydzę, na metodę. Pierwsze branie, pierwsza ryba, ale na spławik też było. Jakieś tam wskazania zaraz po zarzuceniu już były, więc pomału jakieś ryby tam się zjawiają. Pierwszy leszcz. Ile jesteśmy z godzinę? O! Widziałeś ten spław?
No to tam ja rzuciłem.
Tam gdzie rzuciłeś? No.
On pomrygał, zaraz będę mówi. <laughs>
A bo to twój koszyk wypadł.
No bo tak. On z płetwy go, wiesz.
Ta, wyrzucił.
Wyrzucił go płetwą.
A po co teraz tą zanętę tu mieszasz?
Dla siebie, bo głodny jest.
<laughs> Co twierdzisz, że ty je teraz weźmiesz na ten? Przekupisz je, jak im dobrze zanęcisz?
A jak?
Teściu mój już się zwinął, słuchajcie. On to ma bliziutko. Parę kilometrów, więc on sobie może przyjeżdżać. I ten, on na tym stawie teściu też pierwszy raz łapał, bo on łowi na tym, co można zabierać ryby, na tym drugim. No i on tam ostatnio łapie. A my pewni, że na stawie no kill będzie więcej ryb, postanowiliśmy usiąść tu. A tu się okazało, o zobaczcie, jak on celnie sobie nęci. Ja właśnie wam pokazałem Bogdana Spławiczek, jak on sobie ładnie tu zanęca. No, lepiej. Poprawił. Już więcej nie? <laughs> I łabądki tu są.
Zobaczcie, tak tu wygląda ten staw. No kill, no kill, no fish. Na razie nam to jakoś nie idzie za bardzo. A może tutaj ta ryba jest, Bogdan, w tej wnęce tu. <laughs> Ogólnie to słabo, bo z tej strony jest bardzo płytko. Nie wiedzieliśmy o tym, ale na przyszłość będziemy wiedzieć. Jak jeszcze tu w ogóle przyjedziemy. O. I tu mamy rzekę. Coś tam poszło. Czy to... A, kaczki tam są. Most jakiś, można tam dojść. I tam jest jakiś most. I tam dalej jest ten drugi staw. Ten już co wolno rybę zabierać. No my się kierowaliśmy tym, że no kill. To oczywiście więcej ryb będzie, skoro nie można jej zabierać. No ale nie zawsze się to sprawdza. Albo po prostu ta ryba dzisiaj tu nie żeruje za bardzo. Albo z nas tacy wędkarze. Czy tak to, to ładnie tu wygląda. Tam spławiki. Nie, to tu gdzieś. No dobra, mniejsza większość. A może powinniśmy w rzece spróbować? Prędzej. Rzeczne potwory. Ale ładnie, bo worki wiszą co któreś stanowisko. Tutaj. Więc, więc dbają. Ogólnie to tam, co my łapiemy, to na spławik mamy ustawiony grunt około sześćdziesiąt centymetrów i te spławiki stoją. Jak ktoś z Was łowi tu, to dajcie znać, gdzie powinniśmy na przyszłość sobie usiąść, ale wydaje mi się, że nie tam. Że to by było dobre miejsce z wczesnej wiosny, teraz już trochę cieplej jest, więc powinniśmy może i usiąść o tam gdzieś, pod końcem, tu może głębiej, chyba że tu jest wszędzie tak samo, bo fiderem rzucamy dalej i też, i też wcale tam nie jest głęboko, bo jest koło metra. Spławów żadnych tu nie widać. Wcześniej tylko szczupak ganiał, tam jest tak kawałek takich grążeli, to tam już ganiał szczupak, a tak to nic tu się nie spławia.
Pogadaliśmy tutaj sobie teraz z miejscowym panem. No i co? <laughs> I mówi, że no, słów oczywiście na P Z W nie miał, bo starszy, starszy pan miejscowy przyszedł tak zobaczyć i powiedział, że no jeszcze tydzień trzeba tu odczekać, że tu jak jest woda ciepła, to coś się dzieje. No a że teraz na razie tu nic nie bierze, mówił, więc to chyba nie jest tak, że my nic nie złapaliśmy, bo tam na drugim stawie też ktoś siedzi, był u niego od dwunastej w południe i nic, kompletnie, nawet brania nie miał. No a my, chociaż jednego leszcza ja wyjąłem i Bogdan tam tłucze cały czas drobnicę na spławik. I jest ryba. <laughs> To idzie w drzewa tam, widzisz?
Wyciągaj to.
Jak to na spławik.
No i co?
W drzewa, w trzciny idzie. Gdzie to jest? Trzcina się.
Gdzie to jest?
Tam. Trzcina.
Nie szarp. Pójdź pomału. Karpik.
Karp, no.
Karpik.
Mamy to, słuchajcie. Znaczy jeszcze nie mamy. O, to ty ruszyłeś mi wędkę? Nie.
Może ja, ja nie wiem.
Nie. Są tu ryby jednak? Ryba! Ryba, ryba! Ryba! Ganiał rybę dzisiaj pies. Ryba, ryba! Ryba, ryba z jeziora! Zwykła kurwa jest! Czekaj, wypuszczę rybę. Zobaczcie, takie. Może mieć koło dwóch kilo, stwierdziliśmy z Bogdanem, bo nażarł się kukurydzy. Ładny. Już go nie męczę. Wypuszczam go. Nie, ładny. Ładny, ładny. O, tu znowu przyginało coś. Ale w końcu... O, branie! Uu.
Jest?
Ale chyba leszcz.
Nie, nie ma.
Je.
Jest coś.
Nie puścisz tego karpia?
Jest ryba. Ty, i to ładna ryba. Trzymaj kamerę. Na razie. I to chyba będzie ładna ryba. Nie, nie wiem co to jest. Ale na leszcza mnie to nie wygląda.
Może linek albo karpik.
Karaś to chyba będzie, wiesz? Zaczep. O, ile tu zaczepów jest. Dobra. Karaś złota. Poczekajcie, wypuszczę karpia, dobra? I wezmę tego korosia.
Bierz razem. <laughs>
Dobra, mam. Taki koroś. Ale piękny. Piękny ty. Ale piękny. Dobra. Taki, zobaczcie. To i tego karpia już wam pokażę od razu. Zobaczcie, jaki dubelek. Fajny. Dobra. Obydwie naraz do wypuszczenia. Uch! Kurwa. Wagoń. Ło! Ty, to karaś jest. Koroson. To jest karaś.
Tak?
Tak, co ty tu? Co ty tak robisz?
Patrzę, patrzę na ten, na skład.
Podbierak ja już złożyłem. Nie podbierzesz mi. Nie, bo on powiedział, że wcześniej przeze mnie rybę stracił.
No a przez kogo?
Bo mi pomagał.
Zająłem się tu, a widziałeś co było u mnie.
To karp jest.
Karpik.
Karp.
Mniejszy niż tamten. Nie.
Może nie wcale nie taki mniejszy. Słuchajcie, też taki podobny, ale ładne mają. Ten to golec będzie. Bo cię zaraz uspokoję. Masz ten młotek? Dobra. Wypuszczam go, bo
Tak.
on już nie daje mi spokoju.
Słuchajcie. Ryba.
No i może coś jeszcze lepszego, co? Czy w zaczepie?
Nie. Nie w zaczepie. Ale czy to coś lepszego?
No nie wiem, czujesz?
Nie, coś lepszego.
Tak?
Tak. Tak się wydaje. Albo... O, poszło. Aj. <laughs>
Hmm.
A to już tu aż było. Ale dobra, dlaczego spinka? No spinka, bo spinka, haczyk jest. Aj, szkoda.
Dlaczego spinka?
Ja myślałem, że przypon pękł.
Bo...
Dobra, słuchajcie, my się zwijamy. O, zobaczcie, to była woda. Widać to? No kill. My się już zwijamy, wszystko do samochodu. Ogólnie na początku byliśmy bardzo rozczarowani, no nie Bogdan?
Tak.
Że te wyniki, no nie tak jakbyśmy chcieli, ale później już zaczęło się dziać. Więc to też było zmian, bo ja zmieniłem miejsce, w innym miejscu łowiłem. Więc to też tym może być. Bogdan, podobała się ta woda?
Mi się podobała, no ale...
Wrócisz tu jeszcze?
No pewnie.
No, więc do następnego, trzymajcie się.